Ale najważniejsze, proszę Państwa, że przy okazji spotkaliśmy przewodniczkę z Ukrainy, która tu od trzech lat mieszka i opowiadała nam o akcjach pomocowych, jakie niesie dla pogrążonego w wojnie swojego kraju. Wojnie, której zdaje się nie dostrzegać Gianni Infantino i to jest dla mnie skandalem, bo cały cywilizowany świat stara się pomagać Ukrainie, która walczy w obronie demokracji i całego wolnego świata tak naprawdę. Wiemy, jak, co się dzieje w Polsce, wiemy, co się dzieje w najważniejszych ligach w Europie, a na Mistrzostwach Świata nic. Ani jednego przemówienia, ani jednej chwili ciszy, ani jednej flagi ukraińskiej. Nawet prezydent Wołodymyr Zełenski poprosił wczoraj szefa światowej piłki o możliwość przesłania pokojowego przemówienia przed finałem mundialu. No Infantino się nie zgodził, czy ten order przyjaźni, który dostał od Putina w dwa tysiące dziewiętnastym roku, ciąży aż tak bardzo.
No to jest, to jest straszne, to jest, to jest przykre tak naprawdę, bo abstrahując od pewnie sympatii, antypatii niektórych i zaszłości historycznych różnych krajów, bo wiadomo, takie były, są, były i są na pewno, no to trzeba spojrzeć, że, że dzieje się coś strasznego na Ukrainie. Kraj, który jest agresorem, ma tutaj normalnie dziennikarzy, ma transmisje telewizyjne z Mistrzostw Świata i tak naprawdę jak się widzi tych Rosjan, to oni, no, oni albo nie wiedzą, co się dzieje, albo udają, że nie wiedzą, nie wiedzą, co się dzieje. I wydaje mi się, że jeszcze jest furtka jakaś, że to jednak do tego przemówienia dojdzie, bo są mocne naciski z różnych krajów, mocnych graczy, to są mocni, bardzo mocni gracze tutaj w światowej polityce i miejmy nadzieję, że Infantino przejrzy na oczy, Infantino przejrzy na oczy, albo no zależy kogo też zależy kogo tak, tak naprawdę Gianni słucha, bo co chwilę jakieś głupoty wyskakują teraz o Mistrzostwach Świata Klubowych na trzydzieści dwa zespoły. No to jest, to, tak, to jest dramat tak naprawdę.
Od dwudziestego piątego roku, tak.
Tu się mówi o tym, żeby z tym kalendarzem coś odchudzić ten kalendarz, a tak naprawdę nic się nie robi w tym kierunku, wprost przeciwnie i tych piłkarzy się totalnie zajeżdża. Ja, ja to rozumiem, że to jest na pewno potrzeba chwili, żeby to, żeby to zmienić, ale nie sądzę, że z panem Infantino w roli sternika. Oczywiście, no nie można odmówić FIFA, że tutaj świetną imprezę zorganizowała, no ale też FIFA powinna spojrzeć szerzej na to, co się dzieje na świecie, bo tak mówi tolerancja, żeby walczyć o, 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 nie wiem, o jakiś taki normalny świat, żeby walczyć o zdrowie ludzi, o życie ludzi, a tak jakby nie dostrzegała. Ja mam nadzieję, że jednak będą takie naciski, żeby coś przynajmniej symbolicznie się pojawiło, bo, bo to jest przykre, bo nie może się odbywać wielka światowa impreza, piłkarze sobie grają i nie może świat piłkarski pokazywać obojętności właśnie na wszystko, wszystko zależy właśnie od pana, od pana Gianniego.
Na takie nieszczęście, jakie mamy na Ukrainie.